Witajcie, dzisiaj krótka wstawka z panelami fotowoltaicznymi. Chciałem tylko pokazać, jak są brudne po e, dwóch latach niemycia. To jest czysty panel. Znaczy czysty. <laughs> Względnie go właśnie umyłem. Także się błyszczy. A tu jest brudny panel. To jest tylko i wyłącznie pył wielkomiejski albo podmiejski, bo to nie jest wielkomiejski, podwielkomiejski pył. Zobacz, jaki syf. To po prostu jest jakaś kurde. I to jest takie przylepione. A później jak jest w wiadrze już umyte, to jest taki metaliczny, ohydny <clears throat> a, zapach z tej wody. Także naprawdę niezły syf. Więc sobie wyobraźcie, jak to słabo musi prąd dawać. O! Dobra, przyjadę mopikiem, to zobaczycie. Tada. No, także jak macie dostęp, to myjcie panele. Szczególnie jak są na takim e, wschodnio-zachodnim płaskim położeniu, bo inaczej nic się nie będzie produkować, albo mniej o jakieś parę procent, albo może dziesięć procent. Niby jak dwa lata temu czyściłem, no to było widać z dnia na dzień taki lekki, lekką różnicę, no ale kto to sprawdzi? Każdego dnia może być cieplej, zimniej, te panele reagują też na temperaturę, więc cholera je tam wie. No i tak, to tyle. Krótka wsówka z mycia paneli. A ja idę czyścić dalej. Siema.